W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy m.in. Polska wysyła statek do obrony przed Rosją, jest decyzja premiera. Trump dogadał się z Putinem, w co gra USA. Ławrow o zawieszeniu broni, to koniec złudzeń. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Ważną informację przekazał wczoraj Donald Tusk, który za pośrednictwem portalu X poinformował, że rosyjski statek floty cieni wykonywał wczoraj podejrzane manewry w pobliżu kabla łączącego Polskę ze Szwecją. Rosyjski statek z floty cieni, objęty sankcjami, wykonywał podejrzane manewry w pobliżu kabla energetycznego łączące Polskę ze Szwecją. Po skutecznej interwencji naszego wojska statek odpłynął do jednego z rosyjskich portów. ORP Heweliusz płynie na miejsce zdarzenia, przekazał Tusk. Następnie do sprawy odniósł się szef MON-u Władysław Kosiniak-Kamysz, który podczas konferencji prasowej przekazał, że dzisiaj odbędzie się również pilna, specjalna narada w Centrum Operacji Morskich na terenie Portu Wojennego w Gdyni z udziałem premiera Tuska.
Od wielu miesięcy Bałtyk stał się miejscem ataków, sabotażu, dywersji, flota cieni, niszczenie kabli po dnie Bałtyku, naruszanie przestrzeni powietrznej. Polska jest bardzo wrażliwa na tym punkcie. Wczoraj mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której po zgłoszeniu, po rozpoznaniu zaobserwowaliśmy statek, tankowiec, który od niedawna znalazł się na liście statków z floty cieni. Wykonuje podejrzane manewry nie na polskich wodach terytorialnych, ale nad kablami należącymi do PSE, nad kablami energetycznymi. Od razu dowódca operacyjny polecił wykonanie określonych procedur, lot patrolowy, odstraszenie, które było odstraszeniem skutecznym, nastąpiło skuteczne odstraszenie. Odszedł ten statek. Dla pełnego wyjaśnienia bardzo poważnego momentu, poważnego incydentu wyszedł w tym kierunku i jest skierowany ORP Heweliusz, okręt hydrograficzny wyspecjalizowany w monitorowaniu.
Co więcej, dalej szef MSZ Radosław Sikorski podczas spotkania z mediami w Brukseli przekazał, że pomnik zamordowanych polskich więźniów w Miednoje w Rosji został zdewastowany.
Dotarł do mnie tak zwany Claris naszej ambasady w Moskwie. Rozmawiałem już też z szefem Urzędu do Spraw Kombatantów, żeby to potwierdzić. Niestety doszło do dewastacji naszego pomnika zamordowanych polskich więźniów wojennych w Miednoje. Z pomnika nagrobnego usunięto krzyż Virtuti Militari i krzyż wojny obronnej 1939 roku. Nie zrobili tego wandale, zrobiły to władze kompleksu cmentarnego na polecenie lokalnej twerskiej prokuratury, a więc na polecenie państwa rosyjskiego.
Następnie Radosław Sikorski przekazał, jaka będzie reakcja Polski na wspominany incydent.
Chcę Państwu oświadczyć, że będziemy tych krzyży bronić, bo nie zgadzamy się na rosyjskie kłamstwa historyczne. Zrobiono to z takim uzasadnieniem, jakoby druga wojna światowa rozpoczęła się dopiero w 1941 roku. Przypomnę, że na tym się opierało kłamstwo katyńskie, do którego Związek Radziecki i Rosja przyznały się i przecież opublikowały decyzję Politbiura Radzieckiego z 1940 roku. W Miednoje leży 6300 polskich oficerów, oficerów rezerwy i członków innych służb państwowych II Rzeczpospolitej. Przypomnę też, że w Polsce na cmentarzach tolerujemy symbole państwa sowieckiego. Tolerujemy czerwone gwiazdy. A tu zdjęto symbole państwa polskiego na polskim cmentarzu wojskowym. To jest nie do przyjęcia. Rosja w swojej argumentacji przyjmuje linię narracyjną nazistowskich Niemiec, jakoby to Polska sprowokowała II wojnę światową. Przypominam, to nie składnica na Westerplatte zaatakowała pancernik Schleswig-Holstein. Tylko to on zaczął strzelać na polskie terytorium.
Ponadto szef polskiej dyplomacji potępił takie działania, jak stwierdził, rosyjskich służb.
Jest to niedopuszczalne ingerowanie w prawdę historyczną, w szacunek dla zmarłych. Mam też przekaz dla tych, którzy w Rosji widzą dzisiaj ostoję konserwatyzmu. Czy to jest przykład szacunku dla zmarłych? Czy to jest przykład konserwatywnych wartości? I mam jeszcze zapytanie. Dlaczego o tych sprawach dowiaduję się tylko z MSZ-u i z Urzędu Kombatantów, a dlaczego nic w tej sprawie do tej pory, wedle moich informacji, nie zrobił Instytut Pamięci Narodowej? Domagam się od Instytutu Pamięci Narodowej energicznych działań w tej sprawie.
Wciąż nie milkną echa ostatniej rozmowy Donalda Trumpa z Władimirem Putinem na temat końca wojny na Ukrainie, jednak jak informują amerykańscy dziennikarze, wcale nie to było głównym tematem rozmowy, a współpraca gospodarcza Rosji i Stanów Zjednoczonych. Prezydent USA Donald Trump odmówił nałożenia dodatkowych sankcji na Rosję, ponieważ ma w planach współpracę gospodarczą z krajem Władimira Putina.
Dodatkowe sankcje przeciwko Rosji ograniczyłyby możliwości biznesowe, a prezydent chce zmaksymalizować możliwości gospodarcze Amerykanów, informuje New York Times, powołując się na jednego z amerykańskich urzędników. Co więcej, podobnie twierdzi również agencja Axios, według której Trump miał podsunąć Putinowi rozwiązania mające umożliwić Moskwie powrót do handlu z Zachodem. Trump miał przekazać Zełenskiemu i europejskim przywódcom, że poprosił Putina o przedstawienie czegoś, na co ludzie mogą się zgodzić, a nie propozycji, która zostanie natychmiast odrzucona, donosi agencja. Z kolei sekretarz generalny NATO Mark Rutte podczas rozmowy z dziennikarzami stwierdził, że pozytywnie ocenia rozmowę Trumpa z Putinem, ponieważ według szefa sojuszu miała ona pozwolić na ponowne nawiązanie komunikacji. Sekretarz generalny, myślę, że nadszedł czas, aby zwiększyć presję na Rosję. Przez lata miał pan do czynienia z prezydentem Putinem. Wie pan, jaki on jest. Myślę, że to dobry znak, że ta rozmowa telefoniczna odbyła się wczoraj wieczorem.
But I think it's a good sign that that phone call took place last night. It's good and positive that the American president immediately followed up with a phone call with the Ukrainian president and European leaders, including the president of the European Commission.
To dobrze i pozytywnie, że amerykański prezydent natychmiast przeprowadził rozmowę telefoniczną z ukraińskim prezydentem i europejskimi przywódcami, w tym z przewodniczącym Komisji Europejskiej.
And let's take it from there.
A teraz przejdźmy dalej.
Thank you so much. See you later.
W tym czasie jednak bardzo ważną deklarację przedstawił minister obrony Belgii, który oficjalnie ogłosił, że Bruksela jest gotowa wysłać wojska na Ukrainę w ramach koalicji chętnych pod przewodnictwem Francji i Wielkiej Brytanii.
Shots, chiefs of defense, there is a task group, the Coalition of the Willing, and they're working with the lead of the British and the French.
Jest grupa zadaniowa, Koalicja Chętnych, która pracuje pod przewodnictwem Brytyjczyków i Francuzów.
They're making a plan and they're working very closely together.
Opracowują oni plan i ściśle ze sobą współpracują.
They're pretty much there, so I think that it's evolving in the right direction.
Jesteśmy prawie na miejscu, więc myślę, że ewoluuje to we właściwym kierunku.
The moment there is a ceasefire, we can immediately operate with the Coalition of the Willing on Ukrainian soil.
W momencie zawieszenia broni możemy natychmiast działać z koalicją chętnych na samej Ukrainie. Myślę więc, że bardzo ważne jest, abyśmy nadal wspierali Ukrainę i aby Ukraina wiedziała, że może liczyć na Europę.
So I think it's very important that we keep on supporting Ukraine so that Ukraine knows that they can count on Europe.
Ponadto litewski minister spraw zagranicznych Kęstutis Budrys powiedział w jednym z wywiadów, że sankcje na rosyjski sektor energetyczny mogą zmusić Putina do prawdziwych negocjacji, czym namawiał do zwiększania, a nie braku nakładania presji.
Which sanctions can make Putin ceasefire finish?
Jakie sankcje mogą zmusić Putina do wstrzymania ognia?
Energy resources.
Energia, zasoby energetyczne.
We should stop the major income to Russia's budget and major income to the war machine.
Powinniśmy zatrzymać główny dochód do budżetu Rosji i główny dochód do machiny wojennej, a jest nim eksport gazu, ropy, LNG.
And this is the export of gas, oil, LNG.
Musimy go zatrzymać i musimy przestać importować do Europy przynajmniej LNG.
We have to stop those. And we have to stop importing to Europe, at least LNG.
Ale bądźmy realistami.
But let's be realistic.
Wiele krajów w Europie, Hiszpania, Holandia, Belgia, importuje obecnie więcej rosyjskiego LNG.
Many countries in Europe, Spain, Netherlands, Belgium, are actually importing more Russian LNG right now.
Czy nie spowoduje to ogromnego szoku dla europejskiej gospodarki?
Won't this create an enormous shock for the European economy? There are two things.
Są w tym dwie rzeczy. Po pierwsze, Komisja Europejska przygotowała już dokument Re-Energy Europe pokazujący, jak możemy stopniowo uniezależniać się od rosyjskiego eksportu, od bycia importerami.
First, the European Commission already prepared the Re-Energy Europe, showing how we can phase out from dependency on Russian exports, of us being the importers.
To jedna rzecz. Kolejna rzecz to nadal nie możemy wykorzystywać pozytywną współpracę między USA i Europą w celu pozyskania przez Europę alternatywnego źródła gazu ziemnego.
That's one thing. Another thing, we still can use the positive cooperation between US and Europe in purpose for Europe to get the alternative source of natural gas. Because Lithuania, for example, is
Jednym z takich krajów jest na przykład Litwa.
Is one of these countries.
Byliśmy pierwszymi, którzy przestali importować rosyjski gaz ziemny w 2022 roku ze względu na alternatywną pochodzącą z USA, więc zadziałało to dla nas.
We were the first ones to stop importing Russian natural gas in 2016 because of the alternative coming from US. So it worked for us.
Wiem, że w USA istnieją dodatkowe zdolności eksportowe, które musimy wykorzystać, a teraz jest właściwy czas, aby to zrobić, na współpracę dla USA i Unii Europejskiej.
We know that there are the extra export capacities in US. We have to use them. And now is the right time to do it, cooperation for US and European Union.
Z kolei na temat sankcji głos zabrał znowu sam Donald Trump, który powiedział, że jeśli będą jakiekolwiek restrykcje, to będzie to tylko i wyłącznie jego decyzja, a nie nikogo innego. Zaznaczył przy tym jednak, że znajdujemy się w krytycznym momencie.
Determination. That's going to be nobody else's determination.
Nikt inny nie będzie o tym decydował.
We'll see how Russia behaves.
Zobaczymy, jak zachowa się Rosja.
We'll see what
Zobaczymy, co się wydarzy. Mamy teraz dosyć krytyczny czas.
a pretty
Wczoraj przez 2,5 godziny rozmawiałem z prezydentem Putinem.
critical time right now. I spoke yesterday for 2.5 hours with President Putin, as you know. I also spoke to all of the European, many of them leaders, but they were representing the whole.
Rozmawiałem również ze wszystkimi europejskimi lub z wieloma z nich przywódcami, ale oni reprezentowali całość.
And we had very good conversations yesterday, please.
Myślę, że wczoraj odbyliśmy bardzo dobre rozmowy. Jednak amerykański sekretarz stanu Marco Rubio oskarżył kraje NATO o brak wysyłania na Ukrainie systemów obrony powietrznej, co ma spoczywać tylko na barkach Stanów Zjednoczonych.
What they've asked for is air defense, Patriot units, which frankly we don't have.
To, o co prosili, to obrona powietrzna, jednostki Patriot, których szczerze mówiąc nie mamy, ale ściśle współpracujemy z naszymi sojusznikami z NATO.
But we are working closely with our NATO allies. There are NATO allies that do have some batteries of Patriot missiles that they could provide or transfer over to the Ukrainians to defend, for example, the airspace in Kyiv and other places.
Są sojusznicy z NATO, którzy mają baterie pocisków Patriot, które mogliby dostarczyć lub przekazać Ukraińcom, na przykład do przestrzeni powietrznej Kijowa i innych miejsc.
And we've been encouraging in that front and working alongside our partners there to get deliveries of some of these systems.
Zachęcamy do działania na tym froncie, współpracujemy z partnerami w celu uzyskania dostaw niektórych z tych systemów.
As you can imagine, none of these countries want to give up their Patriot systems either.
Jak można sobie wyobrazić, żaden z nich nie chce zrezygnować, ale nie możemy ich wyprodukować.
But we can't make them fast enough. And part of the challenge we have in Ukraine is that munitions are being expended substantially faster than the ability of the broader West, not just us, the West, to produce them.
Częścią wyzwania, z jakimi mamy do czynienia na Ukrainie, jest to, że amunicja jest zużywana znacznie szybciej niż możliwości szeroko pojęte. To powiedziawszy w kwestii Ukrainy, wszyscy możemy się zgodzić.
Now, that said, on the issue of Ukraine, here's what we can all agree on.
Nie ma militarnego rozwiązania tego kryzysu.
There is no military solution to this crisis.
Będzie on musiał zakończyć się wynegocjowanym porozumieniem.
It will have to end in a negotiated settlement. And the fundamental challenge we have in Ukraine is this.
Fundamentalne wyzwanie, przed którymi stoi Ukraina, jest następujące.
Russia wants what they do not currently have and are not entitled to, and Ukraine wants what they cannot regain militarily.
Rosja tego nie chce, czego obecnie nie ma, a Ukraina chce tego, czego nie może odzyskać militarnie. I to jest sedno tego wyzwania.
And that's been the crux of the challenge.
Co więcej, sekretarz Rubio przekazał też, że Putin nie wykonał na razie ani jednego ustępstwa, co jest wymownym znakiem, jeśli chodzi o trwające cały czas negocjacje pokojowe.
I would also make this point, and it's important.
Chciałbym podkreślić, co jest ważne, każdą pojedynczą sankcję, ani jedna sankcja nie została zniesiona.
Every single sanction, not one sanction has been lifted on the Russians. Every single sanction that was in place under the previous administration remains in place.
Wszystkie sankcje nałożone przez Bidena nadal obowiązują. Tak więc pomyśl, że zrezygnowaliśmy z dźwigni.
So this idea we've given up leverage, well, the only we have the same leverage today we had under the previous administration.
Jedyny poziom, na którym mamy dziś taką samą dźwignię, jaką mieliśmy pod rządami poprzedniej
Now,
Mr. Secretary, I would argue that the leverage that we've given up is taking NATO membership off the table, taking away a commitment to continue to help the Ukrainians with intelligence sharing and with military equipment and arms that they need to help fight this war.
administracji. Panie sekretarzu, argumentowałabym, że dźwignia, z której zrezygnowaliśmy, to usunięcie członkostwa w NATO ze stołu, odebranie do zobowiązania dalszej pomocy Ukraińcom w zakresie wymiany informacji wywiadowczych oraz sprzętu wojskowego i broni, których potrzebują, aby pomóc w walce w tej wojnie.
that continues.
To trwa nadal.
The
There was a pause for 1 week.
Nastąpiła tygodniowa przerwa, wszystko to
All of that was
That
zostało
restarted and it continued.
was intelligence sharing, though, but it doesn't cover the equipment and arms.
wznowione. To była wymiana informacji wywiadowczych, ale nie obejmuje sprzętu i broni.
Oh, absolutely. That program has not been rescinded. They continue to receive
Ten program nie został odwołany.
And we continue
armaments from the United States.
Ukraińcy nadal otrzymują zbrojenie od USA.
to fund what the Ukrainians need.
Nadal finansujemy to, czego potrzebują Ukraińcy.
Is the president, and are you prepared to pass another supplemental
Czy jest pan gotów uchwalić kolejną ustawę uzupełniającą, aby ich wesprzeć?
Well,
bill to
To inna decyzja.
that's a different
support them if they need it?
To jest inne pytanie.
decision. That's a different question.
Nie do mnie należy decyzja.
That's not up for me to decide. The White House would have to make a determination about whether to come to Congress for a supplemental.
Biały Dom musiał podjąć decyzję, czy zwrócić się do Kongresu o uzupełnienie, ale wszystko, co zostało zatwierdzone przez Kongres, jest w toku.
But everything that's been approved and congressionally appropriated is ongoing.
Sekretarza Rubio zaatakował też senator Chris Van Hollen, który w swojej mocnej wypowiedzi oskarżył administrację Trumpa o niepowstrzymywanie wojen na Ukrainie i w strefie Gazy.
Matter.
Jest sprawa.
And while you've turned away from a genocide in Sudan and invented one in South Africa, you teamed up with President Trump to throw the Ukrainian people under the bus and have been played like a fiddle by Vladimir Putin.
Podczas gdy odwróciłeś się od ludobójstwa w Sudanie, wymyśliłeś ludobójstwo w RPA, połączyłeś siły z prezydentem Trumpem, aby wrzucić naród ukraiński pod autobus i zostałeś rozegrany jak skrzypce przez Władimira Putina. Oczywiście Donald Trump nie tylko powiedział, że zakończy wojnę w Ukrainie pierwszego dnia, ale także powiedział, że zakończy wojnę w Gazie pierwszego dnia.
Of course, Donald Trump not only said he would end the war in Ukraine on day one, he also said he would end the war in Gaza.
A jednak w zeszłym tygodniu wszyscy biegaliście po krajach Zatoki Perskiej, rozdając bardzo wrażliwą amerykańską sztuczną inteligencję i technologię okrętową, ale nie robiąc nic, by zakończyć wojnę w Gazie i odzyskać pozostałych zakładników.
And yet last week you were all running around to the Gulf states, giving away very sensitive American AI and chip technology but doing nothing to end the war in Gaza and get the remaining returned.
Wiecie, że przez 78 dni rząd Netanyahu nie pozwolił, by do strefy Gazy dotarła choćby odrobina żywności dla ponad 2 milionów cywilów.
You know that for 78 days, the Netanyahu government did not allow a scrap of food to enter Gaza to reach over 2 million civilians.
Do tej pory z powodu niedożywienia zmarło 57 dzieci.
57 children have died from malnutrition so far, and more than 14,000 children are in imminent danger of dying of starvation.
Ponad 14 tysięcy dzieci znajduje się w bezpośrednim niebezpieczeństwie śmierci. Brak ustępstw to jedno, ale mocnej wypowiedzi udzielił też szef MSZ Rosji Siergiej Ławrow, który stanowczo odrzucił jakiekolwiek zawieszenie broni, co rzuca światło na intencje Rosji w negocjacjach z Ukrainą.
Поэтому сейчас, когда нам говорят, вот давайте перемирие, а там посмотрим, мы уже были в этих историях, мы так больше не хотим.
Więc teraz kiedy nam powiedzą, zawrzyjmy rozejm i wtedy zobaczymy. Nie, chłopaki, już to przerabiliśmy. Nie chcemy tego więcej.
И Макроны, Стармеры, фон дер Ляйены и прочие деятели Европы, которые сейчас истерично требуют от Соединенных Штатов присоединиться к антироссийским действиям и нарастить количество санкций, это просто их выдает с головой.
I wszyscy Macronowie, Starmer, von der Leyen i reszta Europy, którzy teraz historycznie domagają się, by Stany Zjednoczone przyłączyły się do antyrosyjskiej akcji i zwiększyły liczbę sankcji. To im się po prostu w głowach poprzewracało. Ponadto były prezydent Rosji i naczelny propagandysta Dmitrij Miedwiediew powiedział, że Ukraina nie jest suwerennym krajem, do czego użył prorosyjskich argumentów.
Трудно сделать вывод о том, что это государство в полном смысле отвечает признаку суверенного государства, поскольку государство это не имеет источников самостоятельного развития, получает практически полный объем международной финансовой помощи для того, чтобы обеспечивать свое дальнейшее существование.
Trudno jest stwierdzić, że państwo to w pełnym tego słowa znaczeniu spełnia atrybut suwerennego państwa. Nie posiada bowiem żadnych źródeł niezależnego rozwoju. Otrzymuje praktycznie całą międzynarodową pomoc finansową, aby zapewnić sobie dalsze istnienie. Co więcej, państwo to nie ma legalnego przywództwa, ponieważ obecna głowa państwa wyczerpała swoje uprawnienia i sukcesję konstytucyjną zgodnie z zasadami ukraińskiego prawa państwowego,
У этого государства нет законного руководства, поскольку действующий глава государства исчерпал свои полномочия, и конституционного преемства в рамках тех правил государственного права Украины, которое предписывало это сделать по известной схеме, не произошло.
który podpisał ustawę, zgodnie z dobrze znanym schematem. Zmiana ta nie nastąpiła.
Ну и, наконец, это государство не способно само по себе себя обслуживать, не только в финансовом, но и во всех остальных смыслах этого слова.
I wreszcie to państwo jest niezdolne do samoobsługi. Nie tylko finansowo, ale w każdym innym znaczeniu tego słowa.
Стало быть, атрибуты суверенитета, а именно независимость государственной власти, в настоящий момент у них отсутствуют.
Dlatego atrybuty suwerenności, a mianowicie niezależność władzy państwowej, są obecnie nieznane. Z kolei przytaczany przed chwilą Siergiej Ławrow podczas innego wywiadu zadeklarował, że Putin potwierdził zaangażowanie Rosji na rzecz pokojowego rozwiązania konfliktu na Ukrainie po rozmowach z Trumpem.
О справедливом урегулировании созданного Западом украинского кризиса позиция была со всей определенностью в очередной раз подтверждена вчера президентом Путиным по итогам его телефонном разговоре с президентом Соединенных Штатов Трампом.
To stanowisko w sprawie sprawiedliwego rozwiązania kryzysu ukraińskiego stworzonego przez Zachód zostało wczoraj ponownie potwierdzone z całą pewnością przez prezydenta Putina po jego rozmowie telefonicznej z prezydentem Trumpem ze Stanów Zjednoczonych. Państwo rosyjskie, nasze ministerstwo, będzie nadal wspierać te działania.
Российское государство, наше министерство будут и далее.
Jednocześnie jednak przekazał, że Rosja nie opuści prawosławnych wiernych na Ukrainie i będzie walczyć o przywrócenie praw cerkwi prawosławnej, co wydaje się być kolejnym czynnikiem przedłużającym wojnę.
Эти кощунства осуществляются при попустительстве и даже поддержке многих стран Европы, где поднимают голову призраки неонацизма и сатанизма.
Te świętokradztwa są dokonywane przy współudziale, a nawet wsparciu wielu krajów w Europie, gdzie duchy neonazizmu i satanizmu podnoszą głowę.
Хочу заверить всех присутствующих, Россия не оставит православных людей Украины в беде и добьется того, чтобы законные права уважались, а каноническое православие вернуло себе центральное место в духовной жизни народа на украинских.
Chcę zapewnić wszystkim obecnym, że Rosja nie pozostawi prawosławnego narodu Ukrainy w kłopotach i zapewni poszanowanie jego praw, a kanoniczne prawosławie odzyska swoje centralne miejsce w życiu duchowym ludzi na ziemiach ukraińskich. Niepokojącej wypowiedzi udzielił jednak doradca Putina, który powiedział, że ZSRR nadal istnieje, a wojna na Ukrainie jest, cytuję, procesem wewnętrznym.
Если съезд народных депутатов, он же съезд Советов в 22 году создавал СССР, то и распускать нужно было его по решению съезда этих самых депутатов.
Jeśli Kongres Deputowanych Ludowych stworzył ZSRR, to on musiał zostać rozwiązany decyzją Kongresu tych deputowanych.
А если юридическая была нарушена процедура, то, получается, юридически СССР существует,
A jeżeli procedura prawna została naruszona, to okazuje się, że legalny ZSRR istnieje, jak twierdzą eksperci prawa konstytucyjnego, a wydarzenia białowieskie, które miały miejsce 8 grudnia 1991 roku, w przeddzień podpisania nowego traktatu związkowego, wygląda absolutnie dziwnie z prawnego punktu widzenia.
так говорят специалисты конституционного права. И уж совершенно странным с правовой точки зрения выглядит беловежское мероприятие, случившееся 8 декабря 1991 года, аккурат накануне подписания нового союзного договора. Этот акт позже ратифицировали Верховные Советы РСФСР, УССР, БССР.
Akt ten został później ratyfikowany,
А это вообще не в их компетенции.
a to w ogóle nie leży w ich kompetencji.
Но если СССР не распущен, то логически с правовой точки зрения получается, что украинский кризис – это внутренний процесс.
Ale jeśli ZSRR nie został rozwiązany, to logicznie, z prawnego punktu widzenia, okazuje się, że kryzys ukraiński jest procesem wewnętrznym.
Обсуждение данной ситуации благодаря Петербургскому международному юридическому форуму, на котором мы с вами сейчас принимаем участие, уже началось.
Omawiam tę sytuację dzięki Międzynarodowemu Forum Prawnemu w Petersburgu, w którym pan i ja teraz uczestniczymy. To już się rozpoczęło.
И пусть этому дадут правовую оценку специалисты по конституционному праву.
Niech eksperci prawa konstytucyjnego dokonają jego prawnej oceny.
Развалу СССР нужна правовая оценка.
Upadek ZSRR wymaga oceny prawnej. Pomoże ona zrozumieć dzisiejsze wydarzenia.
Она поможет разобраться и в событиях сегодняшнего дня.
A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.